Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej mojej, w moim biurze poselskim w Kamiennej Górze oraz pana starostę kamiennogórskiego Jarosława Gęborysa. Dziękuję bardzo mediom ziemi kamiennogórskiej za przybycie na tę konferencję, za odzew. A spotykamy się w bardzo ważnej sprawie. Przed sobą mam program budowy dróg krajowych na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia trzy. Ten program był omawiany w zeszłym tygodniu na posiedzeniu specjalnej podkomisji. Specjalnej to może nie jest w nazwie, bo to jest podkomisja stała, ale specjalnej pod względem, że zajmującej się monitorowaniem budowy dróg i autostrad w Polsce. I na tej podkomisji został przedstawiony ten program. Uczestniczyłam w posiedzeniu w tym pod, tej podkomisji i wniosłam do tego programu zastrzeżenia. Chcę jasno wyrazić, że ja już oficjalnie do tego programu wniosłam do protokołu tej podkomisji zastrzeżenia y, y, związane właśnie z naszą drogą S trzy. I w tym programie, który opowiada bardzo ładnie, jak ma być nasza Polska pięknie skomunikowana, jest kilka załączników. I te załączniki są kluczem do sprawy, z powodu której się dzisiaj spotykamy. Pierwszy załącznik pokazuje nam, to jest lista podstawowa, lista podstawowa inwestycji i w tej liście podstawowej okazuje się, że droga S trzy będzie realizowana, będzie realizowana, ale na odcinku, który tak najbardziej był zagrożony, ale jedynie do Bolkowa, czyli S trzy Legnica Bolków. Też jest napisane, że ma być realizowana, jest na liście podstawowej obwodnica Bolkowa. I na tym się sprawa ucina. Warto jednak, żeby na to spojrzeć, to koniec inwestycji, według mojej analizy dokumentu, jest planowany tej inwestycji do Bolkowa na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Czyli po pierwsze, proszę zwrócić uwagę, że bardzo sprytnie jest to program na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia trzy, więc nie wiadomo, kto będzie go realizował. Bo w dwa tysiące piętnastym roku będą wybory, tego się nie da przełożyć. I nie jest powiedziane, że ta ekipa będzie ten program realizowała, więc w zasadzie daje zadania nie dla swojej ekipy i na wszelki wypadek zabezpiecza się, wpisując realizację odcinka, który był najbardziej zagrożony, a więc Legnica Lubawka, wpisując jedynie do Bolkowa i właściwie planując koniec realizacji tej inwestycji właściwie na około dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dziewiętnasty rok. Następnie mamy listę rezerwową i na tej liście rezerwowej znajduje się S trzy Bolków Lubawka. Czyli w zasadzie, no trzeba powiedzieć, że odcinek nas najbardziej interesujący, Bolków Lubawka, Odcinek, który ma kosztować około cztery miliardy, odcinek, z którym wiążemy wielkie, wielkie nadzieje, droga, o którą walczymy od dwudziestu lat. Ja jeszcze jak byłam zastępcą burmistrza, a pan starosta pracował w urzędzie, yy, jako urzędnik walczyliśmy o tę drogę i dzisiaj się okazuje, że ona tak w zasadzie została wykreślona z listy priorytetów rządu. Pan starosta za chwilę powie, dlaczego ta droga jest tak ważna dla powiatu kamiennogórskiego. Ja powiem, że przygotowaliśmy apel, apel do pani Ewy Kopacz, prezes Rady Ministrów, apel, który podpisałam ja i podpisał pan starosta. Ja ten apel państwu po konferencji przekażę. Natomiast ten apel umieszczę w internecie i poproszę o to, żeby inni samorządowcy w tej sprawie też powiatu kamiennogórskiego w tej sprawie pisali apele, pisali protesty. Ten program ma być konsultowany, w zasadzie kończy się okres jego konsultacji, ale uważam, że tak jak pani premier zmieniła zdanie w sprawie górników, dla których, którzy walczyli o miejsca pracy, tak może zmienić zdanie w sprawie powiatu kamiennogórskiego, dla, dla którego, dla nas, dla mieszkańców S trzy to są miejsca pracy. Ja, jeżeli będzie, jeśli będzie potrzeba, rozwinę temat, ale oddaję głos panu staroście.
Szanowni Państwo, myślę, że po tym wstępie pani poseł nie trzeba nikogo przekonywać, jak ta, czy, czy w szczegółach tego, tego omawiać, jak ta droga jest ważna, bo wszyscy mamy tego świadomość. Myślę, że będę wyrazicielem również opinii pozostałych samorządowców z terenu powiatu kamiennogórskiego, dla których ta sprawa jest niewątpliwie ogromnie ważna, że to jest być może w tym momencie najważniejsza kwestia dla powiatu kamiennogórskiego i dla wszystkich samorządów na terenie powiatu kamiennogórskiego. Jest to tym bardziej istotne dla nas, iż taki sposób rozwiązania problemu drogi, czy taki sposób realizacji przedsięwzięcia pod nazwą Droga S trzy, polegający na tym, że dzielimy ją na dwa etapy, od Legnicy do Bolkowa i od Bolkowa do Lubawki, w późniejszym jakimś jeszcze nieznanym w tym momencie zupełnie okresie, powoduje to, że pozycja konkurencyjna Kamiennej Góry i całego powiatu kamiennogórskiego, regionów naszego kraju najbliższych, Bolków, Jawor, Legnica, gdzie ta droga będzie dochodziła, w tym momencie nasza pozycja konkurencyjna ulega jeszcze większemu osłabieniu. Przecież tutaj nie potrzeba być, szanowni państwo, żadnym specjalistą w tym zakresie, aby zdać sobie sprawę z tego, że te nasze tereny i tak są terenami bardzo trudnymi, jeżeli chodzi o lokalizację jakichś większych inwestycji, a w momencie, kiedy Bardzo blisko położone nas tereny uzyskają wygodny szlak komunikacyjny, którego my będziemy w dalszym ciągu pozbawieni, no to już naprawdę wtedy e, praktycznie wydaje mi się zupełnie niemożliwe będzie wytłumaczenie komuś, w sensie jakiemuś inwestorowi i przyciągnięcie inwestycji do Kamiennej Góry, no bo, bo zupełnie nie będzie ku temu żadnych argumentów. Każdy zdrowo myślący inwestor e, będzie wolał inwestować w Jaworze, w Legnicy, tym bardziej, że tam również działają strefy ekonomiczne, które, które mają tereny wolne, na których mogą lokalizować duże podmioty gospodarcze i naprawdę tych inwestorów, przyciągnięcie inwestora do Kamiennej Góry na teren powiatu kamiennogórskiego będzie sprawą bardzo trudną. Ale to nie tylko inwestorzy, którzy, którzy hipotetyczni, którzy by tutaj mogli być, ale również będzie to problem ogromny dla podmiotów działających na terenie Kamiennej Góry już w tym momencie powiatu kamiennogórskiego, bo ich konkurencyjność w stosunku do tych podmiotów, które tam będą lokalizowane, po prostu spadnie w tym momencie. Oczywiście do marketów towar zawsze tiry dowiozą, no bo to jest interes tych sklepów i ludzie pójdą, żywność kupią, tak? Ale prywatni przedsiębiorcy, którzy muszą korzystać, którzy muszą konkurować z podobnymi prywatnymi przedsiębiorcami z ościennych miejscowości, zlokalizowanych bliżej czy dalej, już będą w tym momencie w dużo gorszej sytuacji, bo odbiorcy, kontrahenci różnego typu w sposób oczywisty będą woleli jeździć, dojeżdżać i współpracować z tymi, do których ten dojazd jest po prostu lepszy, czyli tam, gdzie w bezpośredniej bliskości jest autostrada. To, czy ta droga będzie i kiedy ta droga będzie, jest, szanowni państwo, dla nas bardzo ważne, bo stwarza to dla nas ogromną szansę, ogromną szansę tego rozwoju takiego szeroko rozumianego i musimy wszyscy mieć świadomość, że to nie chodzi tylko o to, że ta droga, jeżeli będzie tu wbudowana, to ona w jakiś mityczny sposób rozwiąże wszystkie problemy mieszkańców powiatu kamiennogórskiego, bo tak się nie stanie, tylko że musimy wokół idei budowy tej, budowy tej drogi S trzy wiele innych ważnych kroków podjąć i to we wszystkich sferach działalności, niezależnie o czym myślimy. Są gminy czy, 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 czy podmioty, które myślą o tym, że trzeba na ich terenie rozwijać turystykę. Jest miasto Kamienna Góra, gdzie ja jestem jednak zdecydowanie przekonany, że Kamienna Góra powinna być miastem przemysłowym i to powinien być ośrodek przemysłowy na terenie powiatu, bo takie są tradycje i takie są możliwości Kamiennej Góry i tylko realizacja takiego pomysłu pozwoli na to, żeby w przyszłości ludzie żyli tutaj dostatnio. I, i powinniśmy iść w tym kierunku, ale obojętnie jaki kierunek rozwoju przyjmiemy, czy to będzie turystyka w gminie, na przykład na terenach górskich gminy Lubawka na przykład, tak? Czy to będzie przemysł w Kamiennej Górze, to my niezależnie od tego, że będzie budowana ta droga, o co będziemy walczyć bardzo mocno, to musimy podjąć jeszcze szereg innych ważnych tutaj działań my lokalnie, jako, jako samorządy, jako przedsiębiorcy, jako, jako wszyscy ludzie. Musimy mieć pomysł tego, w jaki sposób tą drogę dla naszych celów wykorzystać. I to jest bardzo ważne. I tylko realizacja tych wszystkich pomysłów, tak powiem, razem pozwoli na to, żeby w efekcie ten powiat kamiennogórski i wszystkie samorządy na jego, powie- na jego terenie funkcjonowały lepiej i bardziej dostatnio. Ale początkiem do wszystkiego, tu nie będę się technicznie rozwodził, ale początkiem, szanowni państwo, jest to, żebyśmy zaczęli walczyć o tą drogę. Wiele lat, tak jak powiedziała pani poseł, przy różnych okazjach i wyborczych, i niewyborczych mamy składane obietnice, że ta droga będzie budowana. Ciągle mówi się, że gdzieś w jakimś załączniku do jakiegoś rozporządzenia jest, że ona będzie, nie wiadomo kiedy, ale, ale że będzie, tak. Ale fakty, szanowni państwo, mówią co innego. Na dzień dzisiejszy gwarancji budowy tej drogi nie mamy żadnej. Ja myślę, że jest wykreślona, dokładnie jest wykreślona, jak pani poseł mówi.
Wręcz odwrotnie, ona jest wykreślona.
Zbliżają się znowu, bo w tym roku będą, jak państwo wiedzą, wybory do Sejmu.
W tym roku.
Myślę, że ze, w związku ze zbliżającymi się wyborami ponownie będą składane obietnice, że ta droga gdzieś się znajdzie w jakimś załączniku, który nam zagwarantuje budowę tej drogi. Tym bardziej musimy wszyscy tutaj mieszkańcy powiatu kamiennogórskiego wziąć po prostu o tą drogę znowu walczyć i to, co powiedziała pani poseł, ja również zachęcam i na pewno będę propagował tą ideę, żeby tutaj wszyscy lokalni samorządowcy występowali, radni do wszystkich możliwych organów, do pani premier,
Żeby to były uchwały Rady Powiatów, Rady Gmin.
że, żeby to były uchwały w formie apeli czy jakichś innych wystąpień, tak, do, do wszystkich tutaj stron, które mogą mieć wpływ na to, żeby ta wizja, bo to na razie jest tylko wizja, szanowni państwo, żeby ta wizja e, przekształciła się w konkretny projekt.